Artykuł dziesiąty, paragraf jeden. Nie może zawrzeć małżeństwa osoba nie mająca ukończonych lat osiemnastu. Jednakże z ważnych powodów sąd opiekuńczy może zezwolić na zawarcie małżeństwa kobiecie, która ukończyła lat szesnaście, a z okoliczności wynika, że zawarcie małżeństwa będzie zgodne z dobrem założonej rodziny. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa zawartego przez mężczyznę, który nie ukończył lat osiemnastu oraz przez kobietę, która nie ukończyła lat szesnastu albo bez zezwolenia sądu zawarła małżeństwo po ukończeniu lat szesnastu, lecz przed ukończeniem lat osiemnastu, może żądać każdy z małżonków. Paragraf trzy. Nie można unieważnić małżeństwa z powodu braku przepisanego wieku, jeżeli małżonek przed wytoczeniem powództwa ten wiek osiągnął. Paragraf cztery. Jeżeli kobieta zaszła w ciążę, jej mąż nie może żądać unieważnienia małżeństwa z powodu braku przepisanego wieku. Artykuł jedenaście, paragraf jeden. Nie może zawrzeć małżeństwa osoba ubezwłasnowolniona całkowicie. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu ubezwłasnowolnienia może żądać każdy z małżonków. Paragraf trzy. Nie można unieważnić małżeństwa z powodu ubezwłasnowolnienia, jeżeli ubezwłasnowolnienie zostało uchylone. Artykuł dwunasty, paragraf jeden. Nie może zawrzeć małżeństwa osoba dotknięta chorobą psychiczną albo niedorozwojem umysłowym. Jeżeli jednak stan zdrowia lub umysłu takiej osoby nie zagraża małżeństwu ani zdrowiu przyszłego potomstwa i jeżeli osoba ta nie została ubezwłasnowolniona całkowicie, sąd może jej zezwolić na zawarcie małżeństwa. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu choroby psychicznej albo niedorozwoju umysłowego jednego z małżonków może żądać każdy z małżonków. Paragraf trzy. Nie można unieważnić małżeństwa z powodu choroby psychicznej jednego z małżonków po ustaniu tej choroby. Artykuł trzynaście, paragraf jeden. Nie może zawrzeć małżeństwa, kto już pozostaje w związku małżeńskim. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu pozostawania przez jednego z małżonków w poprzednio zawartym związku małżeńskim może żądać każdy, kto ma w tym interes prawny. Paragraf trzy. Nie można unieważnić małżeństwa z powodu pozostawania przez jednego z małżonków w poprzednio zawartym związku małżeńskim, jeżeli poprzednie małżeństwo ustało lub zostało unieważnione, chyba że ustanie tego małżeństwa nastąpiło przez śmierć osoby, która zawarła ponownie małżeństwo, pozostając w poprzednio zawartym związku małżeńskim.
Artykuł czternaście paragraf jeden. Nie mogą zawrzeć ze sobą małżeństwa krewni w linii prostej, rodzeństwo ani powinowaci w linii prostej. Jednakże z ważnych powodów sąd może zezwolić na zawarcie małżeństwa między powinowatymi. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu pokrewieństwa między małżonkami może żądać każdy, kto ma w tym interes prawny. Paragraf trzy. Unieważnienia małżeństwa z powodu powinowactwa między małżonkami może żądać każdy z małżonków. Artykuł piętnaście paragraf jeden. Nie mogą zawrzeć ze sobą małżeństwa przysposabiający i przysposobiony. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu stosunku przysposobienia między małżonkami może żądać każdy z małżonków. Paragraf trzy. Nie można unieważnić małżeństwa z powodu stosunku przysposobienia między małżonkami, jeżeli stosunek ten ustał. Artykuł piętnaście ze znaczkiem jeden, paragraf jeden. Małżeństwo może być unieważnione, jeżeli oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński lub oświadczenie przewidziane w artykule jeden paragraf dwa zostało złożone. Punkt jeden. Przez osobę, która z jakichkolwiek powodów znajdowała się w stanie wyłączającym świadome wyrażenie woli. Punkt dwa. Pod wpływem błędu co do tożsamości drugiej strony. Punkt trzy. Pod wpływem bezprawnej groźby drugiej strony lub osoby trzeciej, jeżeli z okoliczności wynika, że składający oświadczenie mógł się obawiać, że jemu samemu lub innej osobie grozi poważne niebezpieczeństwo osobiste. Paragraf dwa. Unieważnienia małżeństwa z powodu okoliczności wymienionych w paragrafie jeden może żądać małżonek, który złożył oświadczenie dotknięte wadą. Paragraf trzy. Nie można żądać unieważnienia małżeństwa po upływie sześciu miesięcy od ustania stanu wyłączającego świadome wyrażenie woli, od wykrycia błędu lub ustania obawy wywołanej groźbą, a w każdym przypadku po upływie lat trzech od zawarcia małżeństwa. Artykuł szesnaście. W razie zawarcia małżeństwa przez pełnomocnika, mocodawca może żądać unieważnienia małżeństwa.